No hello, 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 tutaj Purpose, są ze mną DZINGIS
Jo, siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie.
i Crysis.
Cześć!
No to, to, Crysis to jak zwykle, cześć i już myśli, że, już, już myśli, że świeci.
Weź tą siekierę, to masz to wbitą, weź mu przedziałek zrób.
Pewnie. Panie.
<laughs> Gramy sobie w golfa, gramy sobie y, sześcianami i gramy sobie dużymi sześcianami.
Ale...
Tylko
Okej,
A.
Crysis, Crysis się nie wczytuje jako jedyny, no. Wow, aha, jeszcze nie ma kolizji i jest spawn position y, w dziwnych miejscach.
Czy jest kolizja?
Znaczy, także... O kurna! O ja pierdzielę, to będzie, to będzie hardcore.
Uuu. To trzeba przywalić mocno!
Aha, tutaj jest dziurka.
Mhm.
A to do niej trafić trzeba?
Aha!
O żeż ty dzwoneczek.
A.
No nie!
No nie!
O!
No, ale...
To będzie źle, to będzie źle.
O! Przecież to jest niemożliwe w ogóle.
Jest!
Jest! Trafiłem!
Ale zobacz na mnie, widzisz mnie?
Nie. Nie.
No tak, a co, co ty żeś zrobił?
O!
A, dobra, wpadłem.
Utknąłem!
<laughs>
Bo i ten mniej sekund.
Ile byście mieli?
Oj tam, oj tam! Już cwaniaka zgrywa, no.
Wow!
Ej, sorry, ja trzy czy cztery miałem już, jak się utknąłem po prostu w tym dołku.
Ja pierdyle, co to jest za szyt? Ja <laughs> też utknąłem!
Dwa.
Jej, udało mi się w double digit.
Nie! Nie!
No i co teraz? Co ja mam teraz zrobić?
Musisz po prostu le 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 lekko uderzyć.
Muszę was upchać.
Musisz lekko uderzyć.
No, uderzyłem.
No co jest? Jest.
To musisz trochę...
Siedem. No, świetnie! O, super, wspaniale! Trafiłem w czterech, a musiałem... Co to jest?
Dlatego mówię, że to...
Dziewięć, nie umiesz liczyć.
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie!
Na co? Ja gram, nie ma czekania. Mam dobre, dobre pole position.
Aparat mi się w, a, aparat mi się w kadr chwycił.
Pole position było
<laughs>
Wow!
dobre.
Wow, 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 wow.
Wow, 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 wow.
Przesadziłem.
Nie, to, to jest, to jest, to jest hardcore, to jest... Jestem hardcorem!
Jest. Dobra, możecie nie wbijać, wiecie, naprawdę, nie musicie się śpieszyć.
Jest!
Nie.
W sześciu.
Nie, no po co? Po co tak? Po co tak? O, dobrze, dobrze.
<laughs>
Brawo. <laughs>
Ale to jest chore gówno w ogóle.
O Boże, nie, to jest okropne. Za dużo Minecrafta.
O nie!
O, to jest fajne. Ja będę! O, o.
Dubadu, jabada, o kurna, no nie, to, tego się nie da zrobić, to jest...
Ej. Kurde.
A! Jest, w trójce.
O, jak w trójce?
Jak ciul.
Nie, w czwórce, w czwórce. Czyli par zrobiłem.
A, jest!
Jest, w sześciu.
Ja też sześciu. DZINGIS na prowadzeniu, a Purpose ma najwięcej punktów.
Mm.
O nie, a to się da zrobić w ogóle?
<laughs>
Uuu.
Ty, udało się! Za pierwszym podejściem.
Tu, bum. Nie.
Wow.
Mm-mm. No jak tu?
Wow, ale żem to trafił teraz.
Wow, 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 wow.
Ja pierdzielę, ale dobry jestem.
Tu, bum! No tak.
<laughs> Ja w pięciu trafiłem.
Mhm. Tak. No to tu już nas dogoni.
No nie chwal się, nie chwal. I tak nie będziesz.
Bo... O, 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 może teraz.
Nie!
O, jak mi przy...
Tum.
O, jak mi przykro, o, jak mi przykro, panowie.
Nie tak. Tak.
Jakże sympatycznie się ogląda wasze starania.
Tak. <gasps> Kurde, prawie.
Wyleci. <laughs>
Pewnie, no wiesz co, za, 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 chyba za duża siła.
Tu.
Oj, oj, oj.
No, no, no.
Oj, oj, oj.
A, a, a.
Chyba trochę was ponadganiam.
Może tak.
O, DZINGIS siedzi, dobra, Crysis też, w siedmiu.
Jest.
Dobra, i teraz tutaj.
Aaaa! Za mocno. Miał się odbić.
Wow! Za mało?
Ojej, jej. <laughs>
Tu. Tu. No nie!
Diabeł.
<laughs> Będę miał dwanaście. Zapomniałem o tej tej.
Crysis też dwanaście.
Dobra, już.
Jest! <laughs> czternaście punktów Crysisa.
A i przegonił mnie.
Mm. Dobra, koniec.
No.
Tu nie miałem szczęścia.
Ale przynajmniej, był, ale przynajmniej tam byłem.
I co? I Purpose na pierwsze miejsce z ostatniego. To...
O, jest.
Dobra.
Jedną, jednym oczkiem zaraz przegrasz znowu tam. Tu,
Ale to fajnie, bo że tego, <laughs> jak się zatrzymasz na, na pochylni, to się nie spada.
tu, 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 tu.
Dobra, i co dalej?
Tu.
Mhm. Dobrze, że coś widzę.
Tu.
Mhm.
Ja widzę wszystko!
Kurde nie!
Ojej!
A!
Jest. Filu?
Okej. Ja mam w... Czekaj, czterech.
Czterech, oż ty, dzwońcu, a ja w ośmiu.
Dlaczego to tak tak
O, DZINGIS, jak teraz nie trafisz, to oj, oj, jak mi przykro, ale, ale cię wyprzedziłem na jeden punkt właśnie.
Jeden. E, jeden punkt, tylko przestań.
Crysis pierwszy jak do tej pory.
No dobra, zaraz zobaczymy.
O ja!
O.
Co tu trzeba zrobić?
<laughs> Życzę wam, życzę wam sukcesu.
Aha, tu trzeba się odbić.
<laughs> To super.
O, <laughs> trafiłem między dwie.
Ja też! Ja też!
Tu.
O, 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 jest!
Patrz, trafił.
Siadło, siadło. <laughs> O kurde.
A zobacz na mnie, Purpose.
A weź mnie nie denerwuj.
Nie w tą stronę się odbiło! No. Szajse! No, no nie, no to ja już przegrałem.
A!
A, jest! I w ilu? Kurde, w pięciu.
Czterech.
W pięciu.
Nie, pięciu, pięciu, pięciu.
No i patrzcie, to trzeba mieć pecha.
Co?
<laughs> Dajesz, DZINGIS, dajesz.
Nie.
<laughs>
No pa, jak byłoby dobrze, no!
Ja próbuję od tej, ja, ja odbiłem się od tej drugiej kolumny.
Fuck!
<laughs> Jak się, jak się irytuje.
What the fuck?
Jak się sło słodko denerwuje.
Normalnie. Je!
O ja! <laughs>
Wow.
O ja pierdzielę.
A żeby cię łysy byk na prostej drodze sękatym.
DZINGIS teraz nienawidzi Minecrafta oraz wszystkiego co kwadratowe.
<laughs>
Ja sobie jeszcze postrzelam dwa razy.
O matko. O, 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 jest!
O jest!
Nie mogło tak od razu!
Ale masz...
Nie mogło tak od razu, pytam się!
Ale wie...
Nie mogło tak od razu!
O, jak mi przykro, czternaście punktów.
Nie mogło.
A jak to jest? Bo dwanaście, jak, jak masz dwanaście prób nieudanych, to dostajesz dwa punkty gratis?
Yy, tak.
Tak, zaraz to będziesz miał, nie przejmuj się.
<laughs> Zaraz, zaraz zrozumiesz. Ło, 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 stój, stój! Ale pięknie.
Uuu, za mało.
No nie.
No nie no, no ludzie, no przecież to trzeba mieć naprawdę no pecha gorszego niż kurde, nie wiem, Purpose, no.
<laughs> Trzeba mieć pecha gorszego niż kurde Purpose.
No patrzcie. No właśnie, no.
Jest!
No!
W dziewięciu.
O, jest.
No a Crysis w siedmiu, to przecież to to...
Szajs!
<laughs> DZINGIS, ty wygrywasz, bo masz najwięcej punktów.
<laughs> Znaczy, no teraz tak, teraz będzie miał najwięcej punktów, bo jak na razie jesteśmy w remisem.
No będę miał, no przecież... No patrz, no.
Ale to powiem ci, ale to...
Czemu się pod kątem tu bijesz?
No właśnie ja nie wiem, czemu on tu pod kątem leci.
Ja prosto biję, ona się tak dziwnie toczy, zobacz,
Weź, ale weź...
<laughs>
no masz prosto to było, no.
<laughs> To chyba ja mam jakieś dziwne lagi. Weź uderz, nie...
To było prosto!
Weź uderz tak delikatnie, żeby...
Czekaj, no, no, a, no, no przecież, no przecież, no.
O, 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 o! <laughs>
Ale uderz... Ale DZINGIS, uderz delikatnie, żeby zatrzymać się przed, przed tym.
Nie!
Nie! Nie!
Nie!
<laughs> Not!
<laughs>
Tu, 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 tu.
O, o, o!
<laughs>
Prawie.
Nie no, dobrze ci idzie, DZINGIS, dobrze ci idzie.
Para, param, pa, para, para, pam, pam, param, pam, pam.
Ale weź z całej siły tą pierdzielni, ja z całej siły już huknąłem.
A co ja robię od wczoraj?
<laughs>
Tara, ta, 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 tam.
Nie, to ja właśnie wręcz przeciwnie. Ja uderzyłem delikatnie, zatrzymałem się przed tym, a potem uderzyłem mocno i przele- przeleciałem przez to.
No, teraz to nawet nie doleciało, dobra.
Ale fajne lagi, nie? Tak tydym, tydym, tydym.
Tak.
Dobrze ci idzie, jesteś na pierwszym miejscu.
Ja jestem... Nie odzywaj się, co?
O kurde, to będzie, to będzie hardkorowe nieco, oho.
No.
Aha, wszyscy, aha, dobra, tu tak.
Wypadli.
Nie było dobrze.
A! No nie! No nie, no nie!
Dobrze ci tak, dobrze ci tak, dobrze ci tak, dobrze ci tak.
Ale tak ładnie to zrobiłem.
Wrzuć!
Uuu.
No! Co to jest za szyt, co to jest za gówno?
No co jest grane, no?
Jezu, o mało bym się nie wró- O mało bym się nie wrócił.
O, jest.
A żeby was...
Nie, to, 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 to nie. To...
O, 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 jest!
Jest, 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 jest. Ej, ale...
O! Kurde, jak ja bym tu wylądował, to by to, to było, to by to było.
<laughs> A wiecie, co będzie najbardziej hardkorowe?
Co by to było wtedy?
Uuu! Widziałeś to? Widziałeś to?
Jo, a, czekaj, siedzi, ale i tak nie trafię już.
Dobra.
No, niestety, dwanaście.
Uhu.
Dobra.
Out of strokes. Ale wiecie, co będzie najbardziej hardkorowe?
Robię to!
Ten mostek, kojarzycie?
Prawie!
Co się tak kręci?
No.
Jest! Zrobiłem to w jedenastu.
Tu? Tu? No, no dlaczego się nie odbiło, nie poleciało dalej, no!
To, o! Poskocz, poskocz, poskocz! A gdzie, gdzie ty jesteś w ogóle? Ty, ty, ty jesteś na zupełnie innej planszy byłeś.
A można podskoczyć? Ustawiłem, że można skakać. Y, jeszcze raz, kliknij. Jak, jak klikniesz jeszcze raz, y, jak lecisz, to podskoczysz wyżej.
Nieprawda.
Prawda.
Oszukujesz.
Lewym albo prawym, już nie pamiętam.
E, lewym.
No, poleciałem wyżej, nie? Bardzo wysoko poleciałem.
No teraz żeś poleciał za wysoko, no. Co ci zrobię?
Ty widziałeś kiedyś golfa kwadratami?
<laughs> No tutaj.
Dobra, co tu trzeba zrobić?
No trafić do dziurki. Zasadniczo.
Jest?
Ups.
No nie. No.
Jest?
No, DZINGIS się popisał teraz. Oj, nie. A jednak się nie popisał. No, w czterech.
Aha, bo ja tu wylądowałem i teraz jak ja stąd mam pójść?
Uuu, teraz masz przerąbane.
Dobra, nie przejmuj się, strzelaj byle gdzie.
No dokładnie. I tak ci dobrze, za dobrze ci idzie.
Tak, albo sobie poskacz normalnie, hop, hop, zrób tak.
Pokaż, jak się skacze. O, pokaż, jak się skacze.
Jak się skacze?
O, tak się skacze.
Crysis, jak się skacze? O, tak się skacze, brawo!
<laughs> Tak się skacze. Tak, tak się skacze!
Brawo! Hurra! Crysis skaczący.
Kto nie, kto nie skacze, ten z Krakowa. <laughs>
No.
Bardzo ładnie.
Ja uważam, że Crysis jest następcą Małysza. Skacz, Crysis, skacz, nie przejmuj się,
Tak jest.
Mamy jedne, jeszcze mi tutaj, jeszcze mi tak dopingują nieprzyjemnie.
brawo! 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 Nie przedłużyłeś tym skokiem w ogóle niczego, brawo! No, i teraz co? I co? No, no, przejmuj się.
Oj, oj, oj.
Aj, za mocno i koniec.
czternaście punkcików.
Widzę, że masz coś z dzieci,
A.
O, patrz jak...
ciągle cię do piachu ciągnie.
Jest! Pierwsze miejsce! Jest! Dogoniłem Crysisa.
Dobra, teraz, moi drodzy, to trzeba
Dobra.
Mhm, tutaj to jest farcik. Kto poleci w wodę, a kto nie.
zrobić tak. O.
Je, jestem pływającą kostką sześcianu.
No, te, ten odcinek będzie się nazywał y, ten Minecraftowy golf.
Tak, Minecraftowy golf, nie ma to jak grać w Minecraft.
No nie!
Cześć!
Dobra, ja popłynąłem dalej.
Nie tam, nie tam, wracaj, nie, wracaj, nie płyń tam!
Jech.
To za głupia, głupie.
No, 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 troszeczkę jeszcze, jeszcze.
Bum! Bum! Tum.
<laughs> Ale ja, nieraz można podskakiwać, można cały czas podskakiwać.
Dobrze.
W, wo w wodzie można podskakiwać non-stop.
Tu.
Ale to w wodzie.
Tu. Nie wpadnij! Co za wredne małpiszonstwo, no wpadło mi do wody znowu.
No a, a aha, to stamtąd, o matko.
O, jest.
Płyń, mówię. Płyń, płyń, płyń.
Wii, jakby to zrobił Crysis.
Co?
Jo, jo. O, spadłem.
Mówię, wii, jakby to zrobił Crysis. <laughs>
I co, znowu od początku? Nie. A tu jestem.
O, zrobiłem przewagę nad Crysisem. Dwóch punktów kolejnych.
Mm. Kurde no.
Crysis czternaście punktów?
Jak to przestrzeliłem?
Ponieważ trafiłem, zobacz, zobacz gdzie jestem. Nie, nie
Aha.
Jest!
byłem, nie byłem w stanie w to wpaść. Nie byłem w
No, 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 no.
Crysis ma siedem punktów, muszę cię dogonić.
stanie z tego wyjść.
Zobaczcie, jaką ja mam przewagę.
Za, za dużo zrobiłeś te ko-
Oj, tam przewagę, przewaga, przewagą. Tam przewaga ci.
Za dużo zrobiłeś te, wiesz co.
Dobra.
Aaaa!
Opa! Jest, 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 jest.
Ałaj.
Jestem o ruchomy mostek.
Ale tutaj tak zrobimy po czternaście wszyscy.
Sia la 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 la, tutaj jest ruch.
Ty czekaj, a właśnie, a zapomniałem, że tutaj... Dobra, nie...
Tu się nie będziesz, nie będziesz się ruszał. Tu!
No wa...
Oj!
Ło, to żem to teraz machnął. Jest.
Dlaczego się nie mogę ruszyć?
No właśnie tam problem jest, jak się to tak...
No. No co jest? No dobra.
Jej.
Jest! Ach.
Ale to, a to akurat było łatwiej przejść yy,
Jup. No co jest?
sześcianem niż... No.
Tak, tak. No właśnie, ja miałem coś takiego, że się zablokowałem i nie byłem w ogóle w stanie wejść do tego, więc no.
Oszustwo. Kurde, on dziesięć i ja dziesięć. Nie, no nie nadrobiłem sobie, nie. Oho, ho, ho, ho.
Hoły.
E, świetnie. <laughs> Mnie przygniotło.
Oj, spadłem.
Zazdroszczę.
Czego zazdrościsz?
Że cię przygniotło.
Dobra.
A!
Aha, e, no to, to, to tutaj mamy wszyscy po czternaście, od razu wam mówię.
Jest? Czy?
Tego, tego się nie da zrobić. No nie, to jest, to jest awykonalne. O, możecie sobie od razu darować.
Gdzie tam darować? Bez próbowania.
Mhm. Ja, o, o, to się da zrobić, to się da zrobić jednak. Tylko, no, podpowiem wam, od razu cel, celuj w dziurkę tam, nie, nie w tą ścianę, tylko w dziurkę i od razu podskakuj.
No tak.
Bo tak to...
Domyśliłem się. Tak, tylko że próbowałem podsko- próbowałem podskoczyć tą spacją.
Ej, za mocno. A.
Spacją się da podskakiwać?
Nie, ale próbowałem podskoczyć spacją.
No co jest, no?
O!
O!
To po, pochrzanione jest.
Oj, przykro mi, Crysis.
A, ale, ale przy, przynajmniej byłem po drugiej stronie.
I daj podskok jeszcze jeden.
Fuck!
Ty, to jest dobry pomysł, co on robi w ogóle.
Ty, żeby to...
Ale i tak dwanaście.
Tak powinnoś to zrobić.
Ale mówiłem, że zrobimy wszyscy po czternaście.
No i co?
No.
A,
O, jak ciul!
O!
życzę wam sukcesu!
Ha!
O, prawie!
Trafiłem! <laughs> Za pierwszym razem!
Idź.
Jakie dziecko szczęścia.
Już na pewno, bo mu uwierzę. No i teraz jeszcze krzywo się ułoży i teraz może zapomnieć.
Ło! Idealnie! Idealnie!
No. Czekajcie. Jakby to...
<laughs> Ale jestem fartuch, nie?
Nie, nie da tego.
W sześciu, w sześciu, w sześciu już
No.
O tak.
jestem na tym.
No i co? No i dupa. Jasio pierdzi Stasio.
Podska- po, ja podskoczyłem jeszcze raz.
Marcin woła, rzeź wesoła. No.
O, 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 i trafiłem w oko.
<laughs>
Tu.
Podskocz jeszcze raz. O, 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 dzięki, dzięki. Kurde, no.
A!
So close, no matter how far.
No pod kątem.
Którym się skakało?
No lewym jeszcze raz.
No, jeszcze raz mocno uderzyć.
O!
Ja!
Dobra, jestem out of stroke.
A ja to zrobiłem w sześciu, czujecie?
O! Prawie.
No i tak już.
Ale ja chcę tam trafić, ja chcę być zjedzony, no.
Om, niom, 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 niom.
Am!
Om.
Co, nie jestem smaczny?
Ja, ja to trafiłem za pierwszym razem.
Idź, nie odzywaj się, wiesz w ogóle.
No właśnie.
Nie, nie, idź w ogóle, zobacz, czy cię w kuchni nie ma, co? Aha, tutaj jest fajnie.
O, i tu może być ciekawie. Puf.
Mhm. Bum, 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 bum. Dobra. Bum, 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 bum.
No nie.
O, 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 dlaczego spadłem?
Mhm.
Ale myślałem, że to zaliczy, a to nie zaliczyło.
Wow!
Dobra. O.
<laughs>
I jechał tu!
No wskakuj tam, wskakuj tam, no wskocz tam, no wskocz, no proszę cię, wskocz, wskocz, wskocz.
Nie, nie, nie tędy, nie tędy droga, nie, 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 nie. Nie, tutaj, dobrze, dobrze, dobrze.
No co za małpa. A! Skocz, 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 no wskocz, no wskocz.
Jo, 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 jo! Jest, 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 jest!
Jest! Nie, nie, nie udało się jednak.
O, przyszedłem.
No przecież to jest, nie, to się, to się, to się tak, to się tak nie da, proszę pana.
Jest, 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 jest. Nie. Da się, zrobiłem.
Ja
Da się.
Jest, ja też.
też. Jest, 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 zrobiłem. Dziesięciu.
W jedenastu. <laughs>
W dziewięciu.
Jeden punkt. Jeden punkt bliżej, okej.
Dobra.
Oho.
O.
Uhuhuhu. Ja próbuję z tej strony. Bum, nie tak.
Aj, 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 no skacz, skacz,
Dobra.
Bum.
skacz, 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 jak Adam Małysz. No skacz, no skacz, kule, znaczy kosteczko, no skacz. O je! Je, je, je. Nie, w tą stronę! Ty to da...
No jak się nie chce... Ale
Mhm.
O.
jakie zaraz świergolne!
To ja sobie podskakuję, sobie podskakuję, y, dobra, mhm.
Tylko co, da, tylko co dalej?
Mhm.
A, widzę.
No nie, to jak wyście to przeszli?
Już nie do...
Nie wiem.
Normalnie.
Fuksem.
Czyli jak wszystko tutaj.
O nie! Padłem.
Jest! Zrobiłem to.
Wow, lecimy, lecimy, lecimy. dwanaście, no i co z tego, no i co? To dwanaście.
Nie, traf, purpose, nie, traf, nie, traf, przelowuj, przelowuj.
Jest.
<laughs>
Huh, w dziesięciu?
Zrobił to w dziesięciu.
Ha! Ha!
Jak on to zrobił? On oszukuje.
Ha!
On tu czeka, teraz go hejtujcie, bo to on czeka, jak my tu przejdziemy wszyscy.
Ja pierwszy strzelam.
Tak, pierwszy.
Pierwszy zawsze strzelam.
Pierwszy strzelałeś, no.
Widać to na moim, na moim nagraniu.
Tak, widać to na tobie, tak, oczywiście.
Be- będziesz przepraszał.
Już. No już, na pewno, żebyś się nie zdziwił. Już.
W czterech.
No możesz tak...
No co wam...
Nie wkurzaj mnie, nie wkurzaj mnie, nie wkurzaj mnie.
Co wam poradzę? Już, już nie mogę teraz przegrać, no.
Dogonię go.
Juhu!
Woo!
Bu, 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 jak ty żeś...
Dobra, tylko gdzie, gdzie jest, ja, ja, czy mogę jakoś...
On już tam został. Leć tam, leć tam, proszę cię do przodu, tam, nie tutaj, tam, drugą stronę się odbije, proszę cię, no. Ej, mój ty kwadraciczku kochany, no, dajemy, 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 no i tu, do, no wbij się tam, proszę
Kwadratowy przyjacielu.
Ej, ja się gdzieś zablokowałem.
cię, no ale cię proszę, no weź, no, no weź, chodź pogramy razem w trasy, chodź, no, biegnij tam, ach!
Jest. Gdzieś ty jesteś, Crysis? A, bo ty w lewo
Dupie się ma.
Po dru...
poleciałeś niepotrzebnie.
No.
Trzeba było w prawo.
Czemu?
W, le w prawo jest łatwiej.
Bu, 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 bu.
Znacznie łatwiej.
Dobra. I
Chciałem być
Ostatnio ty mi to tłumaczyłeś.
teraz...
oryginalny i tylko, że tu, tu kwadratem się nie da wyjść z tego.
Bum! Tu muszę teraz delikatnie.
Ja to nawet się kulką nie da.
Tak?
No.
Dobra.
A, no to...
Znaczy, że pewnie się da, ale ja nie umiem.
Bum, bum, bum. Jestem na moście.
Dobra.
Gdzie, te, gdzie ta dziura jest?
To ja dalej, w dół tam. Do, idź, idź pod, właśnie, pod tobą jest.
Gdzieś pod tobą.
Idź przed siebie. Spokojnie, możesz na to, na to szare... Os tutaj, tutaj się zatrzymasz i nie, nie cofniesz.
Bu. A, wiem już gdzie jestem.
No.
Nie, stój, nie, nie, no, nie, nie tak, nie tak miało być.
<laughs>
No, nie tak miało być.
Dokładnie tak miało być.
Nie, o tak miało być.
I bij, bij.
Bij mnie i mów do mnie brzydko.
Bu, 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 bu. Ja sobie teraz skaczę i wpadnę sobie do dziurki. Zobacz, a nie.
No
<laughs>
No to jak to odbijanie to liczyło jako ten?
No bo możesz raz się odbić.
Nie, musiałeś się już zatrzymać, wiesz? Nie, odbijać się możesz ile chcesz, tylko yy, najprawdopodobniej zaliczyło po prostu ten.
Kłamstwo, oszustwo i drobnomieszczaństwo i pogarda dla tej gry.
Tak, tak, dzięki serdecznie za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka zapraszam serdecznie. Crysis nie nagrywa tego, ale nagrywa to DZINGIS, więc zapraszam do Dzingisa, bo tam jest inny odcinek. Trzymajcie się, cześć.
Dokładnie. Hej.
Pa, pa.